Położenie sto trzydzieści, szerokość litery, no nawet więcej, sześć. Mm. To będzie dane na cztery. Napis, który potrzebujemy, to będzie piątka. No i wykonać chyba to dwieście jeden. Piątka, tak, piąte i ostatnie już wydanie y, programu Czynnik Krzemowy, opartego na sporej ilości materiałów jakby nie z tego świata, prawda? Większość materiałów y, mieliśmy z y, angielskich programów Silicon Factor oraz ze specjalnego wydania popularno-naukowego, również angielskiego programu Horizon, dotyczących, te, te programy dotyczyły właśnie wejścia mikroelektroniki w świat. Zajmowaliśmy się tym, co ważne, co wszyscy ludzie dostrzegają, bo rzecz dotyczyła przemysłu, edukacji, urządzeń typu biurowego, do zarządzania i tak dalej, i tak dalej. Jakby pomijając fakt, że w którymś momencie te <clears throat> miniaturowe, inteligentne układy zaczęły po prostu znajdować się bardzo blisko, pod ręką niemal. Zaczęły być no, jednymi z najbardziej osobistych maszyn, z jakimi człowiek miał dotąd do czynienia. W niektórych przypadkach jeszcze science fiction, ale, ale no, dzieją się rzeczy wielkie. Zresztą popatrzmy.
Tak, ale nie, nie zapomniałeś tylko powiedzieć o tym, co ja od kilku programów staram się podkreślać, że te maszyny pojawiają się nie zawsze tam, gdzie człowiek najbardziej by sobie tego życzył. Powtórę, że zaskakują go swoim nieprzystosowaniem do psychologii człowieka, że są w pewnym sensie jego wrogiem, dlatego że współczesny człowiek musi z nich korzystać, ale równocześnie nie jest do nich przygotowany. Nie jest to temu, powiedziałbym, ogromnemu skokowi technologii nie towarzyszy równocześnie równie wielki skok świadomości i przygotowania człowieka do zaakceptowania i wchłonięcia tej technologii. Ona jest po prostu, bo oczywiście ona jest po prostu niehumanitarna, niehumanistyczna, o tak bym powiedział.
Takie masz wątpliwości? Popatrz na tych dwóch obywateli. Popatrz na tych dwóch obywateli. Długo się zastanawiasz nad tym ruchem.
No, trudny ruch mam. Uważaj, gram tak. Pion z G dwa, z G dwa na G trzy.
<laughs> Ostrzega.
A, nigdy, nie, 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 on się nie spodziewał, że ja taki dobry ruch wykonam. To na tym polegała sprawa. I teraz zagroziłem jego wieży i zobaczymy, co on zrobi. Myśli, myśli. Mój ruch F cztery, F dwa. A, skoczył wieżą tutaj. No i tak właśnie można by się bawić w nieskończoność, przy czym dołożyć do tej komputerowej gry z żywym przeciwnikiem taki element właśnie syntezy mowy, która robi tutaj wrażenie rzeczywiście dosyć prymitywne i chropawe, ale po pewnym przyzwyczajeniu można zrozumieć, co komputer odpowiada. Tylko jest pytanie, czy to jest rzeczywiście rzecz, którą należy się fascynować? Czy to nie doprowadzi do sytuacji, w której człowiek stanie się tak leniwy, że nie będzie mu się chciało wyjść z domu i pójść na spacer, pobiegać, zagrać w tenisa, tylko zajmie się tą nieprawdopodobną ilością setek gier elektronicznych i rozrywek, które są przygotowane już dzisiaj przez specjalistów od gier mikrokomputerowych.
Nie, nie, ale nie zrozumiałeś jeszcze mojej intencji.
Człowiekowi przestaną, przestaną być potrzebne nogi i ręce w niedługim czasie.
To... Ależ skąd? Zresztą są ludzie, którzy nie mają nóg. I dla nich taki układ, który był pokazany na filmie, jest układem no, za cenę życia. To jest pierwszy element. A drugie, to, że z maszynami zaczynamy się kontaktować na zasadzie takiego naturalnego, znaczy jest szansa na taki kontakt, naturalnego sposobu mówienia czy słuchania, co też maszyna ma nam do powiedzenia, świadczy o tym, że w którymś momencie przełamana zostaje ostatnia bariera, bariera kontaktu. Ale chciałbym, widzisz, ty nie wierzysz w takie rzeczy. Wyobraź sobie obrazek przyszłości, prawda? Wstajesz, wstajesz. Budzi cię oczywiście tak, sygnał elektronicznego zegarka. Szybciutko zjadasz swoje śniadanko, prawda? Wybiegasz, no na szczęście masz samochód, otwierają się drzwi garażu, wpadasz do środka, jedziesz do pracy.
Trzasną drzwiczki i wóz ruszy. Pod maską nie będzie już syczał gaźnik. Racjonowaniem paliwa zajmie się sterowana elektronicznie pompa wtryskowa. Ożyją systemy nadzoru, czujniki ciśnienia, temperatur, prędkości. Skupisz uwagę tylko na drodze. Techniczny stan samochodu będzie kontrolował się sam. Jadący pod maską mikrokomputer bez przerwy analizował będzie wszystko, co ważne z punktu widzenia ekonomiki podróży i bezpieczeństwa kruchej ludzkiej istoty. Bezpieczeństwa.
Nie wszystko zależy od sprawności samochodu i kierowcy. Mokro. Uderzenie nogi w pedał hamulca i maszyna zamienia się w kilka ton bezwładnie sunącego żelastwa. Prawda? Nieprawda. Mikroprocesor układu hamulcowego porówna prędkości kół z bezwładnością samochodu, odblokuje tarczę, przejdzie na impulsowe hamowanie. Kierowcy zostanie wyłącznie decyzja. Dojedziesz bezpiecznie. Pod nieobecność tatusia dzieci muszą bawić się same, oczywiście tym, co najbardziej lubią. Skręcać, cofać, lawirować. Dzieci dziwią się mało, nie przeszkadza im to, że zabawka niczym nie jest połączona z konsoletą. Do rąk dostały ruch w czystej postaci. Do przodu, do tyłu, skręty i stop. Pięć rozkazów, z którymi bez trudu radzi sobie mikroprocesor zabawki i podczerwony promień transmisji. Kiedyś może tatuś opowie im, jak to wszystko działa. Na razie nie może. Na razie tatuś pracuje. Jesteś projektantem, więc będziesz projektował ramię nowego przemysłowego manipulatora. Dobierzesz mu długość i zdecydujesz, jak wielce ma być ruchliwe. Poprzez klawisze przelewał będziesz własną wiedzę, wiedzę w komputerowe magazyny pamięci. W matematycznych zbiorach rzeźbił jak w glinie. Jedno ramię to mało. Warto dodać drugie i przegub. Wpatrzony w ekran zapomnisz o pośredniku najeżonym rzędami klawiszy. I dawno nie będzie cię dziwił fakt, że dotknięcie pióra zostawia ślady nie na papierze, chyba że przypadkiem naciśniesz klawisz wywołujący na monitor linię programu. Ale nawet wtedy nie dziwić cię już będzie, że te obrazy tak bardzo przypominają rzeczywistość i że jedynym ograniczeniem twej pracy zaczyna stawać się wyobraźnia.
Życie jest jednak brutalne. Dla zaspokojenia potrzeb rodziny musicie pracować oboje. Żona też spędzać będzie swoje godziny przy urzędniczym biurku. Druki, podania, pisma z odpowiedziami. To wszystko trzeba elegancko zredagować i przepisać na czysto, bez błędów. Ale czy myślisz, że dziwić ją będzie pusty kosz na śmieci? Albo dlaczego powstaje tekst, mimo że w papier nie uderzają żadne czcionki? Nie będzie nawet zastanawiać się, w jaki sposób mikroprocesor steruje kropelkami naładowanego elektrostatycznie tuszu, kierując je tam, gdzie powinny zostawić ciemne ślady liter. Po pracy jak zwykle wpadniecie jeszcze do sklepu i nawet nie będziecie zdawać sobie sprawy, że panienki przy kasach nie znają cen sprzedawanego towaru. Bo przed laty ktoś wpadł na pomysł, by zmienić je w kod znaków czytelnych dla komputerowego, laserowego oka. I w całym sklepie tylko komputer będzie wiedział, co i za ile naprawdę sprzedano, a najważniejszą personą będzie nie kierownik, lecz ten od elektronicznej obróbki informacji, a ty prawdopodobnie nawet nie będziesz o tym wiedział.
Zastanawiam się, po co w tym wszystkim człowiek.
Ależ dlaczego? Przecież on normalnie pracuje, normalnie dokonuje zakupów, normalnie żyje.
A, żeby wszedł, no bo musi, coś się musi, nie, nie, coś się musi dziać po prostu, tak? No z równym powodzeniem mógłby do sklepu przychodzić komputer, kupować sobie coś, wychodzić, prawda? Jest to wyraźny przypadek, kiedy y, sytuacja staje się taka, gdy człowiek jest niepotrzebnym w gruncie rzeczy dodatkiem do tego, co panowie komputerowcy wymyślili w zaciszu swoich laboratoriów. Poza tym, czy yy, mam poważne wątpliwości, czy wielu ludzi chciałoby w tak skomputeryzowanych biurach pracować rzeczywiście i czy prawdą jest,
Ależ oni będą pracowali, nawet nie zdając sobie sprawy, że rzeczywiście pod ich klawiszami pracują już zupełnie inne maszyny.
mój drogi, jaka będzie przyszłość, tego nawet twój komputer nie wie. Natomiast umówmy się co do jednego, że nieprawdą jest, że jedynym ograniczeniem pracy takiego projektanta, którego widzieliśmy tam przy tej komputerowej desce, jest jego własna wyobraźnia. Otóż nie.
Jest sytuacja w tej chwili taka, w której na tego projektanta komputer wywiera tak kolosalną presję, że można mówić o tym, że zaczął się okres terroru komputerów i zmuszania człowieka do korzystania ich nie zawsze tam, gdzie jest to niezbędnie potrzebne.
Cztery tygodnie cię przekonuję i nic z tego.
I absolutnie nie.
Ale dobrze, dobrze, powiedzmy, że zrobiłeś zakupy, sprawa się nie skończyła. Przecież wracasz do domu, prawda? Będziesz odpoczywał.
I chciałem wreszcie mieć trochę odpoczynku od tego wszystkiego.
Proszę bardzo, same rozrywki, same rozrywki.
Komputerowe szachy, tak?
Ach, skąd?
Najpierw tam, gdzie ciągnie wszystkich mężczyzn, do miasta. Właśnie instalują nowe, świetlne znaki. Sterowana komputerem fala błysku wskazywać ma kierunek. Zajrzysz do znajomego malarza, ale ten będzie mocno zajęty tworzeniem nowego dzieła. Cóż, wena przychodzi kiedy chce. Pewniakiem jest właściwie tylko znajomy domator mieszkający pod miastem. Podjedziesz, czujniki świetlnie wykryją cię pierwsze. Znajomy już wie, że jesteś. Elektroniczny system ochrony domu rozpoznał znajomy samochód, ale nie omieszkał powiadomić właściciela budynku o wizycie. Domowe życie upływa spokojnie wśród telewizyjnych ekranów. Wyłączanie i włączanie wszystkich elektrycznych urządzeń nie wymaga podnoszenia się z fotela. Sygnały przekazuje się przy pomocy małej stalowej, stale noszonej przez właściciela radiostacji. Tak otwiera się i zamyka drzwi i okna, reguluje działanie klimatyzacji. Wypada jednak przywitać się z gospodynią. Oczywiście najłatwiej znaleźć ją w jej królestwie. Właśnie pichci coś zapamiętale, korzystając z porad książki kucharskiej, zaklętej w pamięci domowego minikomputera. Podobnie zresztą jak adresy i telefony, czy też kalendarz ważnych rodzinnych uroczystości. Kuchenka zaś czeka na wezwanie. Na informacje dla mikroprocesora o temperaturze i czasie gotowania na rozgrzewanych prądami wirowymi płytach.
Dzieciaki tłuką zapamiętale w kolejną elektroniczną grę, a nad całością czuwa bezgłośnie centralny komputer domowy zbierający informacje z czujników zainstalowanych w ścianach, by energetyczne potrzeby domu bez przerwy sprowadzać do poziomu zwanego optimum. A jeśli gdziekolwiek zasób wiedzy domowej maszyny okaże się zbyt mały, wykręcisz specjalny numer na tarczy zwykłego telefonu i jeden z odbiorników telewizyjnych stanie się terminalem potężnego komputera działającego nawet setki kilometrów stąd. Co słychać? Jaka pogoda? Czy przypadkiem znów nie zmieniły się ceny? Cóż, człowiek jest istotą społeczną i potrzebuje zanurzenia się w sieć informacyjną, dużo większą niż tylko ta domowa. A naciskając guziki nawet nie będziesz pamiętał, że kiedyś określenie zaszyć się w domu znaczyło separację od świata.
Tak, ciekawostka, czy oprócz tego wszystkiego zbierania tych informacji o tym, co się w domu dzieje, czy ten komputer jeszcze rejestruje, co ci ludzie myślą i przekazuje do centralnej jednostki sterującej?
No ależ po co? Ja, wiesz, wiesz, jest to obrazek świata, który...
Oni nie myślą. Oni się bawią.
Nie, nie, zaraz, zaraz. To sądzisz, że y, przeglądając chociażby w tej chwili encyklopedię, prawda, taką skróconą encyklopedię świata, y, rzeczywiście wykonuje tylko zabawę? Popatrz, y, sprawdzam sobie, no w tej chwili chciałbym na przykład zobaczyć, co tu jest na temat Polski. Program jest y, dla mnie świeży, nie bardzo wiem, co tam jeszcze było włączone. Wybiorę Polskę. Y, Za momencik chyba tutaj będzie chodziło tak, akurat o nazwę w tym. No i może w sposób skrócony tylko trzy litery. Poland, kontynent Europa, stolica Warszawa, język polski, waluta złoty.
Panie Andrzeju, ja mam na trzeciej półce od góry na regale taką grubą książkę i tam jest to samo napisane, znajduję to w ciągu dwudziestu sekund.
Populacja trzydzieści cztery.
I lepiej, lepsze informacje, oczywiście.
Tak myślisz? Czy wiesz, jakie państwo jest, no, zajmuje najmniejszą powierzchnię?
To mam książkę obok, stojącą na tym samym regale i tam jest to napisane.
A jakie jest następne w kolei?
Znajdę to w ciągu minuty. Słucham?
Myślisz, że masz je ułożone wszystkie według tego? A znajdź mi państwa, w których jednostką walutową, obiegową jest, pieniądzem używanym jest marka w jakiejkolwiek postaci. Wiesz, ile takich jest?
To w głowie, to mam w głowie, to mam w głowie.
No nie przypuszczam, żebyś miał w głowie państwa, które mogą znajdować się akurat w Ameryce Południowej.
Nie da. No nie, oczywiście trochę przesadzam.
Słuchaj, idzie po prostu o to, że prosty program katalogowy, takich katalogów jest zresztą w przypadku do komputerów domowych ogromna ilość, jest w stanie załatwić wiele potrzeb, które dotąd załatwiane są tomami stojącymi na półkach. Nie mówię już o tym, że to służy... Zobacz, myśmy w ani jednym programie nie pokazali, co praktycznie stanowi element scenografii, co dzieje się i dlaczego dzieje się na ekranach. Są to maszyny, których koszt stanął w tej chwili na wysokości kosztu magnetofonu.
I wybierają je ludzie nie dlatego, żeby było przyjemnie, bo bawić się można tak jak magnetofonem, ale dlatego, że to jest wbrew pozorom pewien czynnik wzmacniania inteligencji. I myślę, że jeśli do tego się
Może być, może być, ale przypuszczam, że na razie nie jest, ponieważ na razie jest przede wszystkim czynnikiem, jeśli chodzi o te komputery osobiste, jest to czynnik, powiedziałbym, fascynacji wynikającej z nowej zabawki, jaką człowiek dostał do rąk, a ten, to mieszkanie, to mieszkanie,
tę nową zabawkę w skali świata liczy się już w setkach tysięcy.
zgoda, ale to mieszkanie na przykład, które oglądaliśmy, jest to po prostu dla mnie pomysł szalony i straszny zarazem.
Może w tamtym przypadku, bądź co bądź film był zrealizowany w siedemdziesiątym szóstym roku. Co innego nam się wtedy wydawało dobre. Ale warto również zdawać sobie sprawę z tego, że na tych komputerach domowych twój kontakt z elektroniką być może się nie skończy. Wiesz, jakie masz potrzeby, a jednocześnie no, kłopoty z własnym mózgiem? No nie mówię z twoim, ale powiedzmy z ludzi, którzy rzeczywiście, z ludźmi, którzy rzeczywiście mają na przykład ogromne kłopoty w kontakcie ze światem. Okazuje się, że elektronika wprowadzona nie metodą takich stojących gdzieś oddzielnie pudełek może załatwić niesamowicie łatwo ich problem. Wiesz, to, to jest niemal szokujący przykład. Niemal szokujący.
Podzielać.
No. Mikroprocesor pod czaszką.
Tak, no więc to jest perspektywa już totalnie przerażająca, mimo że ona nie, dla tego człowieka nie, ona służyła rzeczywiście szlachetnemu celowi i bardzo prawdopodobne, że tego typu naprawianie defektów fizjologicznych będzie dzięki elektronice mogło się odbywać, ale zobacz, jakie czai się tu ogromne niebezpieczeństwo.
Dla tego człowieka
Niebezpieczeństwo ingerencji w to, co jest najbardziej człowiecze w nas.
każda technologia jest niebezpieczna.
W, w, powiedziałbym, tą niezależność i integralność ludzkiego mózgu.
Każda technologia jest niebezpieczna, ale tym zbiorem programów udowodnić chciałem jakby jedną rzecz, że to nie jest już przypadek losowy, pojawienie się takiego czy innego urządzenia w takim czy nie innym środowisku pracy czy domowym. To wszystko zaczyna być w tej chwili no, objawem wielkiej rewolucji. Czy chcemy, czy nie, ona następuje. Ostatni raport Klubu Rzymskiego dotyczył tej właśnie sprawy, użycia mikroelektroniki w życiu, każdym, przemysłowym, po pracy, w kontaktach między, no we wszystkim. I coraz częściej chyba trzeba zdawać sobie sprawę, że ludzie, kraje, które do tego poziomu nie dorosną stosunkowo szybko, przestaną po prostu się liczyć.
Tak, to może jest i prawda, natomiast ja broniłem w, tym pro, w tych programach, powiedzmy sobie, wiem, że niepopularnego i w pewnym sensie skazanego na porażkę stanowiska, to znaczy stanowiska człowieka, który zdaje sobie sprawę z nieuchronności technologii mikroprocesorowej, która wkracza w nasze życie, i człowieka, któremu jest nieco z tego powodu żal i smutno, ponieważ obawia się terroru maszyn i tego, że ich zalew potrafi z naszego życia wyeliminować to, co jest, powiedzmy sobie, jego poezją.
Ale zdajesz już sobie sprawę, że kierunek dalszego rozwoju poprzez te układy jednak został zdeterminowany.
Ja uważam, że rzeczywiście od rzeczywistości nie ma ucieczki, natomiast człowiek powinien uratować to wszystko, co jest do uratowania, yy, i nie poddawania się tej informatycznej presji i temu informatycznemu terrorowi, który ze sobą komputery niosą. Takie jest moje zdanie i koniec. Mimo że w elektroniczne szachy mogę zagrać.